Któż jak Bóg? Siedem próśb modlitwy pańskiej. Dwie ostatnie dotyczą wołania o wsparcie w walce ze złem, o siły do pokonywania pokus, o wybawienie od zła moralnego, duchowego, fizycznego, którym my albo inni ludzie już są. Prosimy o chleb, czyli o powietrze, tlen, wodę, o siły, o dobrą pogodę, o wszystko, co potrzebne do tego, aby człowiek miał czym się pożywić. Prosimy o przebaczenie, ale także o siły do przebaczania innym i by Pan Bóg skłonił serca innych do powiedzenia przepraszam. I wreszcie sprawy najważniejsze, wypełnienie woli Bożej, oddawanie chwały Panu Bogu i wzrost Jego Królestwa w naszych sercach. Wołajmy często Ojcze Nasz. Któż jak Bóg?